Nie kojarzysz?
Nie.
Mega rampa.
Mega rampa Polo.
Polo? Kurczak? Po hiszpańsku? To chyba rzeczywiście tam jest kurczak.
Nie wiem, nie znam. Nie znam hiszpańskiego.
To jedzie.
Faktycznie jest kurczak, no.
Chicken!
<laughs> Polo!
No.
Polo, polo, polo!
Gdzie świąteczną
Oj.
Ale wywalił.
mapę, to ma świąteczną.
Oj, oj. Nara.
Czekaj, bo tu jest szpara.
Szpara.
No.
Aha, widzisz.
Nie no, wpadnę. Nie, serio?
Kto pierwszy... Padłeś?
Tak, wpadłem między szparę.
Aha. Miałem mówić, że kto pierwszy ten wpadnie, to coś wygrywa, ale no skoro...
Wiedziałem.
O, zatrzymało mnie.
Nic nie wygrałem.
No skoro nawet nie dałeś mi okazji do powiedzenia tego, to niestety nie liczy się.
No widzisz.
Oj, oj. Teraz ja wpadnę. A, no, wpadnę na punkt. No. Kurczok. Komu
Oczywiście, że samolot.
Ej, nie.
zrobić ten...
Oczywiście samolot, czego bym się spodziewał.
Ups.
RNG, kurde.
No wiesz, ty masz takie RNG, a Michael miał mnie pod postacią tego RNG.
<laughs>
A tak chamsko
Może pierwszy... Tak. Może pierwszy raz na miniaturkę trafię.
wyleciałeś, bo odbiłeś się ode mnie i tak ciu.
Wiem, wiem.
O.
Oj, chyba.
No dobra, lecimy. O. Chowaj te podwozie.
Ła!
O!
O!
<laughs>
Ale mnie podrzuciło.
Dobra.
Okej, lecimy.
No i ten Michael leci tam, raczej spada.
Jeszcze na tym pierwszym aucie jestem.
A. O.
Trochę przykro.
Ja akurat udało mi się przyjechać.
Cześć Michael. Nara Michael.
Witaj. <laughs>
Nie, chyba żegnaj.
Witaj.
Żegnaj.
<laughs>
W tym przypadku to żegnaj.
Nie. A ja sobie prawą, zobaczymy.
O, przejechał w końcu. O. Automatic mam aktualnie. O, wydupi mnie. Automatic.
O.
Nie!
Oj, oj, oj.
A,
<laughs>
Rozbiłem.
chyba był atak.
Tak.
Uuu! Jeszcze mi flakiem walnął. Mnie wyrzucił.
<laughs>
<laughs>
Ja cię.
Muszę to zobaczyć. Ty pomógł, a nie. Tak samo jak u ciebie chyba.
Chyba jednak nie.
Chyba tak jak u ciebie.
Iś. O nie, dobra.
Nie no, trudny samochód to jest.
Co?
To jest trudny samochód.
Trudny?
Fikołki robię.
O, jestem.
Trudny.
Miło mi.
Dało się.
I wypadnę. O, fart, na samym końcu. Ramp tej platformy się zatrzymał.
No.
Przed dziurą. <laughs> Ale fikoły. Ale fajne to było.
T20.
Jeden?
Nie, 20.
O, my bidulek.
Ja mam zawsze pecha.
Ło!
Nie trafiłem.
Ładnie.
Te 20 powinno być ok chyba.
Aj. Zatrzymało mnie.
W teorii. Michael tam spada.
Różnie może być, ale jak na razie git.
Toczy się jak mazu.
Standard.
Ej, to fajnie.
No właśnie nie fajnie, no.
No fajnie się jedzie, no leci ten
No nie fajnie,
Aha.
20.
no nie fajnie.
Mi chodziło, że się toczy, ale no. Nie mówię, że nie fajnie.
No właśnie, a mi chodziło, że się jedzie fajnie.
A gdzie ty jedziesz?
Skacze.
O nie.
Już lecę.
No ja wiem, ale mówię, gdzie ty jedziesz, jak tutaj się spada. Automatik tu jest.
Ja no to też jechałem, no.
I do dziury.
O!
Przed prawie końcem.
Camaro. Camaro.
Przed końcem, co za skamet. Co, ty kurumą masz? Jedziesz?
Camaro.
No, to kuruma, no. <laughs> Szybsza kuruma.
A, normalnie.
Tak, tak.
Nie, wypadaj!
Co z tego, że to jeszcze roleta nie Mitsubishi, ale no.
Nie! Nie! <laughs> Ale chamsko mnie zabiło z jednej strony do drugiej. Dlatego
Ale leci.
Proszę, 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 proszę.
nie lubię mini mega ramp.
Dawaj, Michael!
Nie, nie
Nie, przed końcem.
Ciekawe, czy są...
trafiłem.
O.
<laughs>
Nie trafiłem w planszę.
Ciekawe, czy są mini rampy. Jak są mega, to i mini powinny być.
Tak. O, Volti Crockett.
To skip.
Wiesz, czego ja jestem ciekawy?
No.
Czy są jakieś bardziej mniej toksyczne gekony na świecie?
Nie, nie ma.
Nie ma.
O, no to lecę na kurczaka.
<laughs> Cześć.
O, cześć. I nara.
<laughs> Jakie nara, no. Nie tym razem. <laughs>
Uda się?
Dobra, jestem w końcu. Te 20 nie oddawał.
Uda się. Ło, ale poleciane. Ładnie.
Te 20 nie oddawał.
No wiesz.
Nie. Nie oddawał nic na nic.
Nie mówisz, aha, okej. <laughs>
Ten kurczak nie oddaje.
<laughs>
Ta muzyka co jest? Zacięta płyta normalnie.
Ała! Ale mnie wybiło!
O.
Się hamuje.
Się hamuje.
Ja hamuję. No już niedługo będzie taki odcinek.
No dobra, to ja też zieloną.
No, niedługo będzie taki odcinek, no.
<laughs>
Lewą. A, no, a, no będzie.
Za jakieś 2 lata.
<laughs>
I na tym kanale.
Ło.
Oj, oj. Nissan!
O, no, no.
Nie, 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 no, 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 no.
O, no, no, no.
Wypadł.
No, nie wolno.
Nie wolno, nie wolno, <laughs> szybko. Nie no.
Trzymaj się! Nie trzyma się.
Trzymaj się.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Jednak nie. Jednak nie. Okej, okej.
Jednak nie. Ale lewą stroną też pojadę.
Oj, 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 oj. Automatic tyłem! Ja zaraz spadnę, ewidentnie.
O, no, no. O, no, no.
Staczam się, uwaga, o. Ty, udało się uratować z tego.
Okej, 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 przyjąłem, stacza się, okej, okej.
Pokój się. Pokój się. O, nie.
Dobra, w końcu.
Ten co na krawędzi leciał.
No dobra, to <laughs> ja prawą jednak polecę, zobaczymy. Ta prawa taka fajna.
Oj. Houston, mam problem, uderzyłem.
O. Cyk.
Ja się dymię. Damianek spada.
No, all right, all right.
Do przepaści.
Nie.
Alright, co ty gadasz?
W sumie chorówką by się dało zrobić.
Pewnie tak.
Chevrolet.
O, leci.
Zium! W kurczaka.
No i poleciał.
O, nie!
<laughs> Jak poleciał?
Nie, złap to!
Oszukane. <laughs>
Tak, oszukane.
Nie no dobrze, poleciał.
Chodź tu, <laughs> oszukane. Ale bym się śmiał, bym cię przekręcił. Ale bym cię sumienie zjadło. Nie mogę cię trafić coś ostatnio.
Ej, ale ja wyleciałem.
Nie mogę cię trafić.
No nie, ja nie mogę tego zrobić. Zobaczycie. Jak wam pójdzie.
Już jestem z tobą.
Aha.
Chciałbym być z tobą wreszcie.
Uj, it.
Ale go dziwnie wywraca.
No ja do dziury wpadam.
Ja też.
Kurde.
Albo nie, bo lecę, automatic mam aktualnie, spadając.
No. No.
A.
<laughs> Nawet słyszę ten automatik.
Ten co robi?
Automatic mnie chyba rozwalił.
Co ty zrobiłeś, Michael?
Nie trafiłem w dziurę.
Aha. Dziurę trafił.
Wziął kołował dziwnie tak. Mogłeś sobie lecieć tam dalej i później zawrócić. Tyle.
No wiem.
On wie, dlatego się rozwalił, bo wiedział. No nie, nienawidzę tego automatiku. Najgorsze gówno.
A na powoli?
Co za pusiak.
No właśnie nie robię na powoli, ja tak myślę, że może będzie...
To co ty na powoli, no.
Może będzie to, nie? Ale to zobaczymy.
Drogi samochodziku, czy mógłbyś w końcu się zatrzymać, a nie tak spadasz?
To jak?
Cześć tam, Janek, zobacz.
Czy ja tobie...
Ja tak cały czas nie mogę go wyprostować.
Nie widziałem, no. <laughs>
Ja totalnie w dziurę trafiłem. <laughs>
Nie mogę, zatrzymaj się. Oj, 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 o.
A ty rowerku stój. <laughs>
Chyba się zatrzymuję. Nie, do dziury wpadnę zaraz.
Nie.
No ja właśnie wpadłem, dzięki.
To za gówniakowy auto.
Nie no, serio, na powoli robię, że to zrobić, bo naprawdę nie ma co tracić czasu.
Zgłupiałem.
No. Ale ekstra mi nabiło dzięki temu.
Czekaj, nie tędy, nie tędy, no gdzie?
Dobra, jestem w końcu.
Dobrze.
Albo nie. Dobra, jestem.
Dało się to dobrze.
Michael, popchaj mnie. O, przeleciał, poleciał.
Wleciałem. Patrzę jak jedzie, patrzę jak toczy.
No
<laughs>
Spadł.
nie, no przecież to jest jakiś żart.
Ja sam już go spychać. Sam się spycha.
Ja ratuję, no. Ratuję tej dziury, kurde.
Aha.
Oj!
Co się stało się?
Zgadnij.
Za nisko leciał.
Skrzydełko. Było skrzydełko.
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 No.
Ajda cięte,
Wow.
O!
<laughs>
Świetna zabawa.
No, nawet nie wiesz jaka. Oj.
Jak?
Znów mam automatik.
Dobra. Jadę ten sam, jak chłopaki sprzed, co za pierwszym razem, to znaczy, że wy nie umiecie. <laughs>
Ja za drugim razem przejechałem.
Okej.
I to było mega trudne. Ale więcej farta niż
Ja 50. lecę i dupa. Ratuję.
dupa blada czy siwa. Oj, oj, nie, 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 nie.
Blada.
Dobra, kolejny autek. Jak tam lata? <laughs> Lecą tym dużym... Ty, kto jest tak blisko?
Cyk, cyk. Ja, ale się uda.
To leciał.
Udało się, ja pitole.
Jej!
Wreszcie, tak ładnie mi RNG wrzuciło. Fajnie się ustawiłem.
<laughs>
O, na dwa koła. Jej.
Yeah.
To już wiem, dlaczego spadłem.
Fajnie, fajnie.
Ciekawe. Siła grawitacji?
To też.
To też.
O nie, to gówno.
<laughs> Może być coś gorszego?
Znaczy, no nie wiem, bo
<laughs>
tego... A.
Zajebiście.
Nie do dziury! Odbij się od niej!
Przynajmniej tak zdążę, wiesz, na styku, żeby się na duchu, ale nie.
Nie, akurat już nie byłem duchem.
No już, no właśnie tak.
Nie! Tak ładnie się uratowałem przed dziurą, a i tak spadłem, bo mnie wyrzuciło na drugą stronę.
Balony, kurde. Timing.
Najgorzej.
Polaris!
Z Forzy?
Aha.
Choć jest. Znaczy nie wiem, czy w tej jest, bo ale... W trójce chyba był i czwórce, albo trójce.
O, nawet 3.
Nie wiem, mi się wydaje, że właśnie był. Nie wiem, czy w piątce, ale...
Nie. Piątce jest, właśnie mówię, 3 są.
Update.
Bo z DLC właśnie też. <laughs> Ale lecę! Okej. Yo! Udało się. Fajnie. No, to nowe DLC mi do Forzy mi się podobało, fajnie się.
A?
Bardzo, bardzo fajnie się bawiłem.
Bawiłeś?
No.
I przeszedłeś?
Przeszedłem całe, 100%.
Kurczę, byk, szybki.
Tak sobie wydłużyłem. Jeszcze tam sobie zrobiłem takie... Nie było to wskazane, ale zrobiłem te czyste przejazdy jeszcze.
Uuu.
Więc fajnie, fajnie. Brioso? No, lecimy. Szybkie. Wyleciało. O ja pier, papier.
Trzymaj się, trzymaj się. O!
Michael, już prawie jesteś.
Trzymam się.
Jesteś! Jest! To był trudny pojazd.
Stój, stój. Jak się na krawędzi trzymam, ja pier papier. Stój! Uspokój się.
Pokaż, co tam robisz.
O!
Uspokój się.
Dobra, jest. Jest.
Pokaż.
Weź leki.
Co tam robisz?
<laughs> I... Dobra, czekam.
O! O! Oj!
O! Piruety.
Dobra. I gdzie jest Michael?
Nie trafił. No.
Będzie miał dwa auta jeszcze, nie?
Chyba, no jakoś tak.
Michael, jak ty latasz? Ja pierdzielę.
Czekaj, <laughs> już będę zdecydować ze sobą. <laughs> Się sprytnie wyszło jak zwykle.
Aha. Rozumiem. Ja pierdzielę.
<laughs> Co się wytnie? <laughs>
To się wypnie.
I poleciał.
Bidulek się rozbija na samolocie.
<laughs>
Przez chwilę myślałem, że się rozbijesz. <laughs> Że tak wpadniesz i kabum zrobisz.
Nie, tym razem.
Bro, co nie tędy? Ja czekam. I nie tędy.
Nie tędy.
Nie tędy. No.
Nie tędy.
A co jeśli gra ci dobrze mówi? Ale wyskoczyłeś dziwnie.
Ja.
Może gra wie lepiej.
Znaczy, że ja jestem ustawiony źle, to tak. Bo nie do mety, tylko do Michaela, ale no.
No tak.
Co, będziesz go łapał?
Nie słyszę.
Jesteś ustawiony do niego?
Tak.
Czy widoki podziwiasz?
Chickena widzę.
I kiedy widzisz?
Buggy rampy, no.
Polo.
Mega rampę. Panie buggy. <laughs>
Fajne, fajne.
Pam, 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 pam.
Jej. Teraz ta trudniejsza część. Przy Michaelu.
<laughs>
Kiedy on tu był?
Lot.
Ja go nawet nie widziałem.
No, to był.
Kiedy ja tu byłem?
Skupił się na kurczaku i nie zauważył Michaela, no.
Rampę patrzę i nagle nikogo nie widzę, no. Nagle patrzę i się pojawia jak ten samolot.
A to jest samolot. Nie mam pojęcia, jak się tu nie rozbiłeś.
<laughs>
<laughs>
Lata praktyki.
<laughs>
Czego?
Praktyki.
Na, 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 na.
Oj. Pozytyw jest taki, że samochód wylądował, no.
Tak, tak.
Znaczy przed tym, pod końcem, ja pitole.
No.
Oj. Oj.
Live tomorrow. Live Invader. Ale reklamy.
Bidulek. Ta dziura cię lubi.
Bardzo.
Bidulek. Wpadłeś mi w oko.
Ale ten, nowe malowanie mam.
Ono? Sprunka miałeś.
Z prunka później miałem takie czerwone, a teraz mam to.
Widzisz? Masz random mega rampę. Ekskluzyw. Ale cię podbija. Leć! Adam, leć!
Leci.
Omijaj dziurę. Wylądujesz? Wylądujesz.
Tak.
Dawaj!
Jest! I teraz nagle boom.
Jest.
Nie tym razem.
Nie tym razem. Widzisz, fiolet dał ci, przyniósł ci ten, szczęście.
Tak.
Aby to jeszcze było ten. Od tego.